Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Dziś pokażę Wam przepis na tradycyjne pączki z kremem czekoladowym. Zachęcam do oglądania filmiku. Na początku przygotujemy zaczyn. Do miseczki kruszymy dwadzieścia pięć gramów świeżych drożdży, wsypujemy trzy łyżki cukru oraz wlewamy dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka ciepłego. Całość mieszamy i odstawiamy w ciepłe miejsce na trzydzieści minut. Następnie do misy miksera wsypujemy pół kilograma mąki, wbijamy trzy jajka oraz dodajemy przygotowany zaczyn. Dodajemy również łyżeczkę octu. Całość miksujemy około dziesięć minut. Pod koniec dodajemy sto gramów rozpuszczonego masła i ponownie miksujemy około pięciu minut. Gdyby ciasto było zbyt lepiące, możemy wsypać odrobinę mąki i zagnieść ręcznie. Ciasto przykrywamy ściereczką i odstawiamy na półtorej godziny w ciepłe miejsce. Gdy ciasto już nam ładnie podrosło, formujemy pączki. Z ciasta rwiemy kawałki wielkości większej mandarynki. Ciasto możemy podsypywać mąką, jeżeli jest klejące. Robimy placuszki. Wykładamy łyżeczkę nutelli i robimy pączka. Tak przygotowane pączki układamy na ściereczkę.
Uuu.
Z podanych składników wyszło mi czternaście średniej wielkości pączków.
Mama, jesteś tu
Do szerokiego rondla wlewamy olej, około dwóch do trzech litrów. Następnie wykładamy pączki.
Pączki smażymy około pięciu minut z każdej strony na średnim ogniu. Usmażone pączki wyjmujemy na talerz wyłożony ręcznikiem kuchennym. Upieczone pączki posypujemy cukrem pudrem. Jeżeli podobał Wam się przepis, zapraszam do dawania łapek w górę oraz subskrypcję.